Dwóch kandydatów, którzy walczą o fotel prezydenta. Oto kto przez najbliższych pięć lat będzie pierwszym obywatelem R P, kto będzie sprawował tę zaszczytną funkcję. czternaście sekund do końca. Za chwilę poznamy pierwsze sondażowe wyniki wyborów. Zobaczmy w takim razie, za kilka sekund pojawi się grafika. No i będziemy być może już coś, szanowni państwo, wiedzieć. Wybija dwudziesta pierwsza. To są pierwsze sondażowe wyniki wyborów. Okazuje się, że według exit poli fotel prezydenta obejmie Rafał Trzaskowski z wynikiem pięćdziesiąt i trzydzieści setnych procent. Karol Nawrocki z wynikiem czterdzieści dziewięć i siedem dziesiątych procent. A zatem zapowiadaliśmy, zapowiadali to eksperci, zapowiadali to sami politycy, że będzie na żyletki. Rzeczywiście jest to przewaga niewielka. Rafał Trzaskowski z niewielką przewagą wygrywa. Wydaje się, że wygrywa te wybory prezydenckie, natomiast cały czas zastrzegam, to są wyniki sondażowe, te mm, oficjalne poznamy jutro o poranku. Zobaczmy, jak wyglądają reakcje w sztabach. Posłuchajmy, co tam się dzieje.
Zwyciężyliśmy! Drodzy Państwo, ja proponuję, ja proponuję teraz na cześć pierwszej damy. Gosia, Gosia! Drodzy Państwo, drodzy Państwo, zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki. Bo dokładnie, dokładnie tak jak mówiłem od samego początku, od kiedy zaczęliśmy prekampanię i w całej kampanii wyborczej, mówiłem Państwu, że będzie bardzo blisko, że każdy głos będzie się liczył. I chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim Polkom i Polakom za oddany na mnie głos. Dziękuję wam bardzo.
Chciałem podziękować, chciałem podziękować, chciałem podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tych wyborach. Wielkie, wielkie podziękowania. Drodzy Państwo, drodzy Państwo, wielkie podziękowania dla mojej żony. Wielkie podziękowania.
Kochani, kochani, je, ja jestem bliska, <laughs> jestem bliska zawału serca chyba już dzisiaj. <laughs> Myślę, że część z was również. Ja chciałam oczywiście podziękować wszystkim bardzo i przede wszystkim oczywiście kobietom. I cały czas mówię, jest w nas moc! <laughs>
Drodzy Państwo, pozwólcie, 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 że podziękuję moim dzieciom Oli i Stasiowi, że podziękuję. I wiem, wiem, kochani, ile was to kosztowało. Chciałem podziękować swojemu bratu, chciałem podziękować swojemu teściowi, chciałem podziękować całej swojej rodzinie, bo bez nich bym naprawdę nie dał rady. Całuję was z tego miejsca i dziękuję wam bardzo. Chciałem bardzo podziękować, chciałem bardzo podziękować wszystkim swoim przyjaciołom, bo bez was bym nie był tym, kim jestem. Chciałem bardzo serdecznie podziękować całemu mojemu sztabowi z Wiolą Paprocką na czele. Wiola. Zrobiliśmy, wszyscy mamy takie poczucie, że zrobiliśmy wszystko, co było do zrobienia. Bardzo wam dziękuję. Chciałem podziękować wszystkim, którzy stoją tutaj ze mną na scenie, bo gdyby nie oni, gdyby nie sztab, gdyby nie wasze wsparcie, wszystkich, jak tutaj jesteście. Dziękuję bardzo.
Wszystkim, wszystkim swoim politycznym przyjaciołom, którzy stoją tutaj ze mną na scenie, dziękuję wam bardzo. Bo drodzy państwo, my się po prostu wszyscy bardzo lubimy. Chciałem podziękować wszystkim, którzy wspierali mnie w tej drugiej turze. Wielkie podziękowania i dla premiera Kosiniaka-Kamysza, i dla pana marszałka Szymona Hołowni, i dla Magdy Biejat, dla wszystkich, wszystkich, którzy mnie wsparli. Bardzo wam dziękuję, bo naprawdę to wsparcie było niesłychanie istotne. Oczywiście spokojnie, ja sobie dam radę, naprawdę, kochani. Żarty się skończyły. Teraz ja będę mówił. Dziękuję wszystkim, wszystkim kandydatkom i kandydatom, którzy mnie wsparli, pani profesor Senyszyn owszem też, ponieważ, kochani, to jest naprawdę szczególny moment w historii Polski. Ja jestem przekonany, że pomoże nam to wszystkim ruszyć jak torpeda do przodu i zająć się przede wszystkim przyszłością. Na tym mi bardzo zależało w całej tej kampanii, żeby wszystkim Polkom i Polakom powiedzieć, że ja będę łączył, ja będę budował. Naprawdę będę prezydentem wszystkich Polek i Polaków. Będę waszym prezydentem.